Pytaliście się mnie, jak opiekować się rójkowymi królowymi, bo mamy obecnie okres rójkowy. Jak pójdziecie sobie na spacer, możecie znaleźć bardzo łatwo i bardzo wygodnie rójkową królową, na przykład hurtnicy pospolitej, formiki, no i jeszcze niedługo pewnie myrmiki. W zależności oczywiście od momentu, kiedy zaczniecie chodzić, macie większe lub mniejsze szanse, że na spacerze spotkacie taką królową. I jak się opiekować taką właśnie królową, dzisiaj się dowiecie. Jednocześnie jeszcze pokażę Wam, jak wygląda opieka kolonii, bo tutaj będzie taki trochę rozbudowany właśnie ten segment, bo chciałbym Wam wytłumaczyć na wiele takich, wiecie, aspektów, o które mnie pytacie na PW i uważam, że warto to będzie poruszyć i trochę wytłumaczyć, żebyście zrozumieli, w czym najczęściej występuje problem. I pokażę Wam teraz na przykładach właśnie takich moich obecnie nałapanych rójkowych królowych, jak nimi ja się opiekuję. Ogólnie to macie na przykład formikę Rufibarbis, dosłownie świeżutka złapana królowa, wczoraj była złapana. Jak możecie zobaczyć, ma taką elegancką próbówkę. Ona jest po to, żebym mógł zostawić sobie tą królową i się nią nie interesować przez około miesiąc. Bo ona mniej więcej przez miesiąc będzie wyprowadzać swoją kolonię. Mogę Wam pokazać właśnie tę podobną kolonię, w sensie tutaj macie królową złapaną 2 tygodnie temu, akurat z tego rodzaju, bo to jest też formika najprawdopodobniej cunicularia, ale też może być z grupy Rufibarbis. Ogólnie to jest tak, że to jest taka szeroka grupa i może być to właśnie na przykład Rufibarbis, która jest inaczej wybarwiona. One są bardzo takimi gatunkami, które polecałbym oznaczać, zanim będzie się mówić, że ma się to, a nie to. No tutaj zakładam, że to jest cunicularia, ale może być to też właśnie Rufibarbis, tylko po prostu z taką, wiecie, innym wybarwieniem na tych plecach, że przypomina tamtą. Ale jednak możecie zobaczyć, właśnie taka królowa wyprowadziła sobie elegancko już larwy. Te larwy są trochę nieładzie, bo ona się stresuje, ciągle biega, jak właśnie ruszam. Dlatego to jest najważniejsza kwestia, że jak macie rójkową królową, zostawiacie sobie ją na przykład nad czymś takim, możecie sobie do nich zaglądać, a jednocześnie ich super nie stresować. Grunt, żeby, wiecie, nie było drgań, żeby królowa nie miała jakichś powodów, żeby zjeść to potomstwo. I jak zostawicie sobie taką królową, żeby ona sobie na takim stojaczku stała, to będziecie mogli sobie nią opiekować się, jednocześnie ją obserwować. Takie mniej więcej rzeczy u mnie występują i możecie właśnie bardzo często zobaczyć, jak ja mam właśnie swoje kolonie. To one dosłownie, jak macie na przykład live'y czy coś tego typu, są za mną, że ja sobie do nich zaglądam, obserwuję, a jednocześnie staram się ich nie stresować za bardzo sobą. Po prostu one są tam w tle, też ich nie zakrywam, wychodzę z założenia, że mrówki muszą się w jakiś tam sposób trochę dostosować. Ale najczęściej dochodzi tutaj właśnie do sukcesów hodowlanych pod tym względem wyprowadzania, przynajmniej u tych naszych podstawowych mróweczek. Na przykład tu macie królową Tetramorium sp, która ma już normalnie poczwareczki, więc ona za chwilę też będzie miała już pierwsze robotnice, dlatego zdecydowałem się już ją nakarmić. Tutaj możecie zobaczyć miodek nałożony w samej próbówce. Z prostej przyczyny, bo tę próbówkę będę zmieniać potem, dlatego nakładam do samej próbówki, żeby się tam zrobił syf. No i po prostu to przekłada się na to, że mogę sobie tą kolonię przerzucić. Ogólnie Wam polecam nie robić czegoś takiego, tylko dawać na przykład na jakichś karmidełkach czy coś tego typu. Da się znaleźć w sklepach lub też po prostu dawać metalową folię. Ja po prostu jestem leniwy, <laughs> więc dlatego tak to wynika. No i ogólnie dopiero bardziej musimy się interesować, gdy mamy malutką kolonię. Tu możecie na przykład zobaczyć moją Camponotus fedtschenkoi, która ma już właśnie pierwsze robotnice. Niedługo będziemy jej robić malutką arenę na braplaście jakimś i będę więcej o tym opowiadać, ale no możecie zobaczyć, ta kolonia jest karmiona teraz w miarę regularnie i właśnie kiedy macie takie królowe klasztorne, je karmicie dopiero jak macie właśnie pierwsze robotnice lub widzicie, że są poczwarki, bo to wtedy się właśnie opłaca. Wcześniej się nie opłaca, bo królowa ma zapas w swoim organizmie. I to jest też tak właśnie, że gdy macie już taką małą kolonię, możecie im udostępnić najlepiej arenę i wtedy będzie Wam wygodniej się nimi opiekować. Ogólnie no, to wygląda tak, że nadal mogłoby być na takim stojaczku, gdyby była próbówka większa, możecie to spokojnie zrobić. Zaraz Wam pokażę na kolonii, która właśnie ma przegrody i dlatego jeszcze jej nie przerzuciłem do jakiegoś formikarium, czyli możecie zobaczyć tutaj myrmikarię moją, która mieszka sobie właśnie w takiej próbówce eleganckiej i ona na przykład ma tu przegrodę. Dlatego ja za bardzo nie muszę tutaj u tych mrówek nic robić i mogę sobie je zostawić tak jak są. No bo mając tę przegrodę, normalnie wiecie, mróweczki mają, dopóki nie będą mi, wiecie, przeszkadzać przy karmieniu, to ja mogę sobie je tak trzymać i nie przejmować się. Możecie zobaczyć w ogóle, jak ta myrmikaria ma dużo potomstwa. Mam nadzieję, że mi nie zabiją te mrówki, bo one są wiecznie złe. No ale tak to wygląda i kolonia też się elegancko rozwija. Oczywiście czasami może dojść do sytuacji, że Wam się w próbówce, nie wiem, zrobi syf. No, na przykład tutaj macie kolejny przykład hodowlany tak z ręki, no to musicie kolonię przeprowadzić wtedy do świeżutkiej nowej kolonii, w sensie próbówki. Tu możecie właśnie zobaczyć moje Solenopsis fugax, które sobie są w próbóweczce i ta próbówka jest do zmiany już. Ogólnie woda się kończy, no i jest syf i też chciałem tą Solenopsis przeprowadzić do jakiegoś większego, w sensie większej próbówki, żeby się lepiej nimi opiekować, właśnie żeby dać im to jakieś karmidełka, bo tak to widzicie, się syfi i też za bardzo średnio można się nimi opiekować. Ale mniej więcej tak to wygląda, jak macie takie rójko właśnie królowe, które są w próbówkach i w zależności od wielkości kolonii musicie to sobie mniej więcej dopasować. Tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii, jeżeli chodzi o taką opiekę nad tymi królowymi, jeżeli je już złapiecie.
I też jeżeli nie wiecie nawet, co złapaliście, przykładowo tu też jest taka kwestia, która się często pojawia, że macie formikę i nie wiecie, czy jaka to jest formika. No to googlujecie sobie, po zdjęciach mniej więcej jesteście w stanie namierzyć, co to jest. Możecie się też pytać hodowców, hodowcy raczej was nie będą gryźć. Ale pamiętajcie, żeby brać to przez palce i nie brać od razu, że jak ci powie jeden ziomek, że to jest to, to na pewno jest to, tylko że musicie brać na zasadzie wątpliwości, albo też delikatnie sugerując się, ale nie, że wiecie, pamiętajcie, że jak ci powie, że to jest lasius hurtnica pospolita, to nie znaczy, że to jest lasius hurtnica pospolita, bo ziomek może się kompletnie nie znać. Analogicznie po prostu widzicie, jak będzie się powtarzać, że ileś tam osób powie ci to, że czy to jest to, to będziecie bardziej wiedzieć. Ale oczywiście pamiętajcie, że to nie jest profesjonalne oznaczenie mrówek. Profesjonalne oznaczenie mrówek to jest tak, że bierzecie sobie klucz danego gatunku i bierzecie pod mikroskop królową, czy też robotnicę i sprawdzacie sobie cechy anatomiczne, czy one się zgadzają. Dlatego bardzo trudno niektóre gatunki się oznacza. Przykładowo tutaj tematem, który warto poruszyć, to są właśnie tetramorium. Ogólnie tetramorium w Polsce są dość ciężkie do oznaczania i to jest tak, że czasami nawet po samcach je oznaczają dopiero, bo jest tam bardzo duży syf. I ogólnie, żeby, wiecie, wchodzić z założenia, że macie tetramorium takie i takie, no to jest bardzo, wiecie, sugestywne i najczęściej to jest tak, że to jest tetramorium SP nieoznaczone i nie jest to ten tetramorium, co myślicie. No bo mało komu się chce oznaczać mrówki w taki, wiecie, profesjonalny sposób. No i też nie zawsze to ma sens, nie? Bo pamiętajcie, że wasza hodowla to jest taka, wiecie, nieprofesjonalna czy coś tego typu. Ja na przykład swoje mrówki staram się jako tako oznaczać, ale też wiem, że są gatunki, których po prostu no nie ma sensu, nie? Też są takie gatunki, których nie ma sensu w ogóle oznaczać, bo na przykład wiecie, macie tutaj Solenopsis, to mamy tylko jedno w Polsce, więc tu jeżeli umiecie rozróżnić tetramorium od Solenopsis, przybliżę Wam tutaj mniej więcej przykładowo, jak to wygląda. Jak umiecie rozróżnić te królowe od siebie, no to już wiecie, z czym macie do czynienia. Często się zdarza właśnie, że ludzie mylą jedne z drugimi i to też jest tak, że to jest dość zabawne, jak się obserwuje, kiedy już się mniej więcej to ogarnia. No bo to jest tak, że moglibyście napisać, ej, nie wiem, co to za mrówka, a stwierdzacie, że to jest to, a na przykład jest okres, gdzie się roją Solenopsis, że to musi być Solenopsis i bardzo małe szanse są, że tetramorium magicznie zrobiło wam rójkę w tym okresie. Analogicznie w drugą stronę. Więc pamiętajcie, żeby nie wodzić jakimiś takimi, że ja mam te mrówki, a te nie mam i jesteście po prostu głupi ludzie, bo często też ludzie, którzy wchodzą w hobby, mają coś takiego, że się zafiksowują na danym temacie i udają, że są już ekspertami. Ja na przykład nie uważam się za eksperta, a to, że mnie słuchacie, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że nie wiem, lubicie mnie słuchać.
Ale no też mam jakieś tam już doświadczenie hodowlane. No ale ono nie jest jakieś wybitne, po prostu hodowałem trochę mróweczek. No i właśnie dlatego mogę Wam tutaj troszkę zdradzić takiego know-how. U mnie tak to właśnie wygląda. Jak byłem bardziej mniej doświadczony, jeżeli chodzi o polskie gatunki, to normalnie sobie googlowałem, wiecie, wpisujecie sobie Tetramorium, Camponotus, Myrmica i mniej więcej już wiecie, z czym macie do czynienia, możecie rozpoznać sobie po zdjęciach. No i potem możecie się jeszcze dopytywać hodowców. Bardzo właśnie polecam tę sztuczkę, bo ona bardzo też rozbudowuje wiedzę, że pytajcie hodowców, jak się hoduje dany gatunek, jak hodujesz, bo zapytacie się 15 osób, już mniej więcej znacie jakieś warunki, jaki dany na przykład hodowca hoduje, jakie ma doświadczenia i wiecie, tym większa próbka, tym lepsze możecie potem pozyskać jakieś informacje i nie popełniać błędów, nie? Bo mówię, największym błędem jest na przykład to, że ktoś przychodzi i widzi taką, nie wiem, królową i będzie ją po prostu męczyć, po prostu molestować. No i taka królowa uzna, że i do widzenia, ja zjadam to potomstwo i koniec. W ogóle ona już ma poczwarkę nawet. Widzicie, was oszukałem. Mówiłem, że on ma larwę, a już ma nawet poczwarkę, więc w przeciągu tygodnia będzie pierwsza robotnica możliwe nawet. Kurde, ale ty zapierdzielasz. Ogólnie, jeżeli chodzi o właśnie formiki z grupy Rufibarbis, to one są jedne z chyba najszybszych formik z wyprowadzenia pierwszego pokolenia. Że one dosłownie te nawet chyba 3 tygodnie potrafiły wyprowadzić mi pierwsze robotnice, więc to naprawdę bardzo szybko, więc takie formiki naprawdę polecam. Tu w ogóle mam, wiecie, widzicie, że mam dwie formiki, to jest tak, że ta formika pójdzie do znajomego, jak wyprowadzi robotnicę, żeby się pocieszył z hodowli mróweczek. A jak wy szukacie jakichś mróweczek, to też możecie pisać do mnie na Instagrama. I teraz będzie małe przecięcie, bo pokażę wam inny przykład, który mnie bardzo męczy, jeżeli chodzi o wasze problemy hodowlane. I to jest tak zwany problem: moje mrówki nie przeprowadziły się tam, gdzie ja chciałem. Łobozie, łobozie, dlaczego one tego nie robią? I możecie zobaczyć tutaj przykład moich właśnie mesorków. I tu jak macie moją kolonię mesorków, to jest tak, że moja kolonia mesorków się nie przeprowadziła jeszcze do gniazda. I one sobie siedzą elegancko w próbówce. Teraz możecie zobaczyć, że mrówki w ogóle się stresują i teraz uciekają do dziupli. <laughs> Ja się śmieję, że to jest dziupla, ale skumacie to, naprawdę. One sobie ukochały to miejsce, żeby się tam chować i nie wiem, no to jest mrówcza fantazja. W ogóle położyłem poczwarkę tutaj. Możecie zobaczyć, bo zrobię wam przybliżenie makro. O, czekajcie, zepsułem. Odzyskaj ostrość. No i macie tutaj poczwareczkę elegancką. Jezu, czemu ty się psujesz? O, macie poczwareczkę elegancką, tutaj szarpią się o poczwarkę. Jezu, ale wy...
Ogarnijcie się, mrówki, to jest nieładne, tak. No ale tu mają swoją dziuplę, w której lubią przesiadywać mrówki, nie wiem dlaczego. Tak se wybrały tutaj, mają swój mrówczy świat i mrówcze pomysły. Biedne to dziecko, że jest tak przyciągane, nawet jeszcze nie zdążyło się wybarwić, a już je ciągną do dziupli i zaraz je tam wrzucą po prostu. Ale chodzi o to, że mrówki się zdecydowały ogólnie mieszkać w próbówce i się nie przeprowadziły tam. I wy często do mnie piszecie po prostu wiadomości: moje mrówki zamieszkały w próbówce, zakopały się i dlaczego one nie przeprowadziły się do gniazda? Gniazdo jest takie wielkie, ale ja nie rozumiem, dlaczego się przeprowadziły tutaj, albo się zamieszkały, nie wiem, tu, albo zamieszkały tu, albo nie wiem, gdziekolwiek indziej. No to powiem tak, bardzo często mnie dziwi takie pytania pojawiające się, bo to jest logiczne, że mrówki się mogą stresować. I to jest tak, że właśnie tutaj możecie zobaczyć przykład typowego stresu Messor barbarus. Muszę tutaj w ogóle podkładki filcowe nałożyć, ale to jest tak, że to, że mrówki się tak chowają, czy mrówki zakopują próbówkę, wejście do próbówki, nie przenosząc się do gniazda, wynika z tego, że kolonia jest za mała. I ona się nie decyduje na to, bo się czuje bezpiecznie w takiej probówce. Zakopanie takiego wejścia do gniazda, jak widzicie, takiego kamyczkami, powoduje, że mrówki czują się bezpiecznie i nie muszą się bać, bo one są z natury, wiecie, działające na instynkcie. I one myślą, że są cały czas zagrożone. Mają konkurencję z innych, wiecie, dookoła, że chcą z każdej strony, wiecie, być zaatakowane. Mogą w każdej chwili być po prostu zanihilowane, więc one się boją. I one po prostu tutaj naturalnie szukają opcji, żeby się chronić. I takie gniazdo nie jest optymalne do ochrony. I oczywiście tutaj możecie zobaczyć, zrobiły sobie magazyn żywności, porozkładały sobie nasionka w bardzo dziwaczny sposób, ale one ogólnie czują się bezpieczniej w próbówce. Jako hodowca ty nie musisz się tym przejmować. Grunt, żebyś obserwował najważniejsze czynniki, czyli czy kolonia ma potomstwo, czy kolonia się rozwija, czyli widzi, że jest progres i czy kolonia właśnie nie robi takiej wiks, że się chowa do dziupli. Bo to, że się chowa do dziupli, to wynika właśnie ze stresu, ale chodzi ogólnie, że bazowo, czy ona cały czas chowa się do tej dziupli. Jeżeli ogólnie nie masz redukcji robotnic, mrówki ci siedzą w takiej próbówce, to jest git i nie masz się czym przejmować. Naprawdę nie musisz pisać wtedy do kogoś, że ziomeczku, czy tutaj coś się dzieje, czy też nie. Jest naprawdę git. W momencie, kiedy widzisz, że kolonia wymiera, nie ma potomstwa, to wtedy musisz się martwić. Na przykład ta kolonia ma w tym momencie bardzo duże larwy i decyduje się właśnie na mielaczy nasion, żeby szybciej, wiecie, produkować sobie lepsze pożywionko i żeby zwiększyć produkcję.
I to jest tak, że podchodząc w taki sposób, wy sami sobie, nie wiem, robicie krzywdę. I w sensie bardzo często się spotykam, że wy, nie wiem, boicie się podejmować jakiejś decyzji, że boicie się, że ta decyzja podjęta, czy też brak jakiejkolwiek decyzyjności spowoduje, nie wiem, anihilację kolonii. I ogólnie, jeżeli nie robicie głupich błędów podstawowych, o których już wielokrotnie było mówiono u mnie na kanale, macie masę filmów na ten temat, muszę wam w ogóle playlisty poskładać z tego, to nie macie się czym przejmować. I bardzo często się właśnie z czymś takim spotykam. Jeszcze zrobimy sobie małe przycięcie i pokażę Wam właśnie na przykładzie też Marysi. I przykład Marysi moim zdaniem jest idealnie pokazujący, że jojczenie za duże formikarium nie jest do końca zawsze poprawne. Oczywiście to trzeba brać też przez palce, że mrówki mogą się stresować i tak dalej, ale tu macie przykład. Kolonia fajnie się rozwija, mimo że nie jest jeszcze, wiecie, na tyle duża, żeby idealnie wypełniać to gniazdo, ale nadal jest spora. Oczywiście Marysia będzie pewnie w przyszłości musiała być w zmienionym miejscu, z prostej przyczyny, że te robotnice, które się tak napełniają i służą jako magazyny żywności, najprawdopodobniej w formikariach mrówsonowych nie będą w stanie dawać rady, bo jest po prostu za nisko i one muszą mieć poziomo. Dlatego mam już tam mniej więcej przygotowane te formikarium w przyszłości dla nich, gdzie będziemy musieli wtedy pożegnać się z takim wygodnym pokazywaniem mróweczek. Ewentualnie będę musiał wybłagać mrówsona, żeby mi <laughs> zrobił specjalne formikarium gipsowe pionowe w systemie MK2, żebyśmy mieli, wiecie, to pionowo i żebym mógł mróweczki tak pokazywać. Kto wie, może nas mrówson pod tym względem zaskoczy. Ale jednak możecie tutaj właśnie zobaczyć, że mróweczki się fajnie rozwijają. Mają poczwarki, w ogóle dużo jest tych poczwarek, a jeszcze niedawno były tylko larwy. No i ogólnie te larwy robią się coraz większe i masywniejsze, więc widać, że kolonia jest fajnie wykarmiona. Też dostała ode mnie właśnie niedawno miodek. I mróweczki też tutaj dostają jedzonko, muszę w ogóle posprzątać. Ale ogólnie one są bardzo aktywne, furażerujące obecnie. No i widzicie, kolonia się stresuje, ale ten stres jeszcze nie jest taki, wiecie, straszliwy. W ogóle tu możecie zobaczyć ładną robotnicę. Uwielbiam obserwować marysiową kolonię, nie? Bo to jest tak, że ona jest naprawdę piękna. No i to jest tak, że te mrówki też jak się stresują, czy też jak jest gniazdo mniej nawodnione, to one uciekają tu. I możecie zobaczyć, Marysia się przed wami schowała, nie chce was widzieć. I sobie tu siedzi. Marysiu, wyjdź do nas. No, ale że sobie siedzą właśnie w tym miejscu. No i musicie właśnie na spokojnie podchodzić. Ja też na początku na przykład bałem się, że tutaj nie wyjdzie, że wiecie, tysiąc myśli. Ale właśnie to jest to, że trzeba podchodzić na spokojnie do niektórych tematów, a jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, trudno się mówi. Tutaj właśnie jest moim zdaniem taki, wiecie, mały mój sukces hodowlany, tym bardziej, że ta kolonia była, o Jezu, Czekajcie, o. Że ta kolonia była skazana na tak naprawdę porażkę, bo jak pamiętacie, królowa nie czerwiła, był duży problem. No i ogólnie ja się mega bałem, że to nie pyknie. Na szczęście Marysia mnie zaskoczyła pozytywnie i mamy fajnie rozwijającą się kolonię tych miodziarek. No i myślę, że za niedługi czas, jak to się zrobi po prostu jeszcze potężniejszą kolonią, no to że będzie co oglądać. Chwilowo właśnie mówię, nie ma za bardzo co pokazać u Marysi, no bo u niej jest mniej więcej stabilnie. I to jest tak, że mogę Wam tak pokazywać różne przykłady co jakiś czas, ale myślę, że właśnie jeżeli będziecie podchodzić rozważnie, będziecie bardziej pewni siebie i nie będziecie, wiecie, martwić się, że nie wiem, jak się nimi opiekować, no to że poradzicie sobie z problemami jakimiś tam hodowlanymi. Pamiętajcie, by zostawić miły komentarz, możecie napisać Marysia, będę wiedzieć, że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie, by podbić film, zostawcie też lajeczka, jeżeli Wam się podoba content mrówczarski.